Witam serdecznie Was, bliźnięta, witam Was na moim kanale Kasia Tarot. I to będzie czytanie dla Was na miesiąc styczeń, czytanie ogólne, ale zahaczymy o Wasze zdrowie, pracę, finanse i zdecydowanie miłość. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi, ale to jest taka ogólna energia. A jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, to tutaj poniżej macie informacje najfajniej, najlepiej. Wpadnijcie na moją stronę, tutaj macie adres kasiatarot.com i jeżeli macie ochotę wysłać mi wiadomość, to tutaj macie telefon i możecie wysłać do mnie wiadomość WhatsAppem, jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi. Ale ja Was zawsze odsyłam i tak do strony, bo tam są wszelkie informacje i wszelkie wyjaśnienia. Dobra, kochani, bliźnięta, przechodzimy do Waszego czytania. Zaczynamy od kart Lenormand. Bliźnięta, styczeń 2025. Mamy księżyc, mamy bukiet, bardzo fajna energia. Pamiętajcie, księżyc w Lenormandzie jest troszeczkę inny i pieniądze. Słuchajcie, ja już tu widzę prezenty, jeżeli chodzi o pieniądze, także zdecydowanie macie tutaj przypływ jakiejś gotówki, jakichś pieniędzy, przepływy pieniędzy i bardzo pozytywnie, ponieważ mamy księżyc, także możecie zadbać o siebie, o swoją kreatywność, to będzie w formie jakiegoś prezentu, ja tutaj widzę. Także przypływ gotówki zdecydowanie, coś idzie, płynie do Was w styczniu. Dobra, a karta ogólna, jeżeli chodzi o tarota? Tak, tutaj idzie jakiś prezent do Was. Albo zaczniecie w ogóle inwestować również w siebie. Niektóre z Was, bliźnięta, mogą iść do szkoły, zacząć się czegoś nowego uczyć, coś tutaj wystartujecie z czymś w styczniu. Skupcie się w ogóle na swoich celach życiowych, bo skupcie się, pomyślcie, co Wy tak naprawdę chcecie osiągnąć w następnym roku, w roku 2025, bo tutaj możecie osiągnąć sukces, tak Wam powiem. Ale ważne jest ustalenie tego, czego Wy chcecie, jeżeli chodzi o następny rok. Słuchajcie, idą zmiany. Idą zmiany, ale Wy musicie zastanowić się. Także ten styczeń będzie takim miesiącem zastanowienia się. Mi się wydaje, że tutaj dla niektórych bliźniąt, ale to dla niektórych bliźniąt przypłynie jakaś gotówka, przypłyną jakieś pieniądze, jakaś większa suma pieniędzy. Natomiast Wy, zamiast głupio się zachowywać i wydawać te pieniądze, Wy macie w tym styczniu usiąść na czterech literach i zastanowić się tak naprawdę, co Wy musicie, co Wy chcecie osiągnąć i jak na przykład zainwestować te pieniądze. To dla niektórych bliźniąt.
Słuchajcie, najbardziej mi się ogólnie rzuca tutaj koło fortuny w oczy. Także mi się wydaje, że ten miesiąc styczeń będzie takim miesiącem pełnym dynamicznych zmian, jakichś niespodzianek. Tutaj będzie raz pod wozem, raz na wozie, ale będzie się coś zmieniało. Także w styczniu wiele spraw może zależeć od przypadku lub jakichś sił zewnętrznych, które wprowadzą zmiany w Waszym życiu. To może być czas szans, które przyniosą Wam pozytywne rezultaty, jeżeli będziecie otwarci na nowe możliwości. To koło fortuny przypomina, że życie to cykl, w którym zarówno są wzloty, ale są również upadki i one są częścią również naszej podróży. Także słuchajcie, przygotujcie się na zmiany, bliźnięta, bądźcie elastyczni i po prostu zacznijcie wykorzystać nadarzające się okazje. Jeżeli chodzi o Wasze zdrowie, księżyc, bukiet, ryby, to zdrowie w styczniu będzie wyglądało dobrze, ale będzie wymagało większej uwagi na poziomie emocjonalnym. Ten księżyc ogólnie wskazuje na taką wrażliwość, na konieczność zadbania o tą równowagę psychiczną Waszą. Także mogą pojawić się momenty zmęczenia, jakiegoś stresu, które po prostu warto załagodzić, żeby się relaksem. Zrelaksujcie się, bliźnięta. Po prostu wieczorkiem weźcie się, połóżcie, poczytajcie książkę, ale bliźnięta są pełne ruchu zazwyczaj, także tak jak lubicie, tak się zrelaksujcie w styczniu wieczorami, bo tutaj może być przeciążenie jakieś troszeczkę emocjonalne, możecie być bardzo wrażliwi. Ale mamy bukiet i to jest znak poprawy samopoczucia, to jest cieszenie się ogólnie dobrym zdrowiem, szczególnie jeżeli poświęcicie ten czas na ten relaks, na regenerację. A ryby również sugerują, że warto zwrócić uwagę na waszą dietę, może zacząć jeść ryby, ale również zwróćcie uwagę, czy jesteście wystarczająco nawodnieni. Ryby są w wodzie, także tutaj może zwróćcie uwagę na to, ile jest wody w waszym organizmie, czy pijecie wystarczająco. To porady. Jeżeli chodzi o finanse, tak jak powiedziałam wcześniej, wasze finanse zapowiadają się bardzo pomyślnie. Macie bukiet, który symbolizuje korzyści materialne, jakieś niespodziewane zyski, jakieś nagrody, prezenty za wasze wcześniejsze działania, a ryby po prostu ogólnie oznaczają przepływy finansowe, także tu mogą być większe przychody lub jakieś udane inwestycje. Także tutaj pojawi się zdecydowanie wsparcie finansowe, może ze strony bliskich albo jakaś okazja, ogólnie jakaś okazja do rozwoju w tej sferze finansowej. Ten paź denarów też mówi tutaj, że styczeń będzie dla Was takim idealnym czasem na naukę, na inwestowanie w siebie, na rozpoczynanie jakichś nowych przedsięwzięć, które przyniosą długofalowe korzyści finansowe, ale skupcie się na tym. Do tego mamy 7 denarów i 7 denarów mówi o tym, że Wasza cierpliwość, Wasza wytrwałość w kwestiach finansowych zaczną się opłacać. Możecie zobaczyć pierwsze rezultaty swoich wcześniejszych działań, ale jeszcze będzie potrzeba czasu, aby w pełni cieszyć się zyskami. Słuchajcie, także inwestujcie w swój rozwój, inwestujcie w swoją przyszłość, ale zachowajcie tą cierpliwość, bo sukcesy finansowe, one przyjdą z czasem. Zresztą tutaj będzie przypływ jakiejś gotówki, a wy zacznijcie planować już na przyszłość. Jeżeli ogólnie chodzi o waszą pracę, to ten księżyc i bukiet mówią o tym, że możecie liczyć na kreatywność i na uznanie. Księżyc wskazuje na rozwój waszej intuicji, waszych umiejętności artystycznych, waszej kreatywności i to może pomóc wam w rozwiązywaniu problemów i realizacji jakichś projektów. A bukiet to są te pochwały, to są te nagrody, to są propozycje zawodowe, które przynoszą satysfakcję. Także to będzie czas, żebyście się cieszyli efektami swojej pracy, żebyście budowali swoją pozytywną reputację. Ale mamy również 5 buław. I możecie napotkać na konkurencję albo na jakąś konieczność walki o swoje miejsce w pracy. Niektóre konflikty, jakieś różnice zdań mogą wywołać w Was stres, ale jednocześnie pomogą Wam udowodnić Wasze umiejętności. No i to koło fortuny, także tu mogą być w pracy również nagłe zmiany, mogą to być nowe jakieś zadania, nowe jakieś szanse rozwoju, jakieś nieoczekiwane rozwiązania problemów. Słuchajcie, wykorzystujcie swoją kreatywność, wykorzystujcie otwartość na zmiany, aby po prostu wyróżnić się w pracy. A konflikty akurat, jakiekolwiek tutaj będą, mogą być tą okazją do wzmocnienia waszej pozycji w pracy. Słuchajcie, <clears throat> jeżeli chodzi o miłość, księżyc ryby. Także w miłości ten styczeń będzie miesiącem emocji i głębokich uczuć. Księżyc ogólnie podkreśla romantyczność, marzenia, takie intuicyjne podejście do relacji. Możecie czuć się bardziej wrażliwi na takie potrzeby swojego partnera, możecie być bardziej skupieni na własnych emocjach. A ryby wskazują na bliskość, na taką głębię w związku, a także na takie potencjalne korzyści materialne płynące właśnie z relacji. Także może będziecie w związku, w którym te pieniądze będą wpływać, wy i wasz partner będziecie zarabiać więcej pieniędzy. Także tutaj jest ten materializm się pojawia. Ale <clears throat> co jeszcze? Także tutaj będą dochody materialne, może nawet w związku. Mamy tego pazia denarów. Jeżeli jesteście singlami bliźniaki, to styczeń może Wam przynieść właśnie nową znajomość, która będzie miała potencjał do rozwoju, ale w dłuższej perspektywie. Jeżeli jesteście w związku, to karta sugeruje rozmowy o wspólnych planach, jak tutaj ustabilizować Waszą sytuację, Wasz związek, co może kupić w przyszłości, gdzie będziecie inwestować pieniądze razem. I mamy 7 denarów. Także niektórzy z Was mogą, jeżeli chodzi o sprawy miłosne, możecie czuć, że jesteście w fazie oczekiwania na rozwój relacji. To może być czas, żeby ocenić, czy Wasze zaangażowanie przynosi Wam satysfakcję, ale powinno, bo reszta kart jest bardzo pozytywnych. Słuchajcie, skupcie się na budowaniu takich solidnych podstaw w relacji i pozwólcie tej miłości, aby rozwijała się w ogóle naturalnie. Nie wymuszajcie niczego. Nie wiem, w jakiej fazie rozwoju relacji jesteście, ale dajcie czas tej miłości, niech ona się rozwija naturalnie z czasem. Słuchajcie, ten miesiąc styczeń będzie dla Was miesiącem zmian, będzie miesiącem nowych możliwości. To koło fortuny zdecydowanie zapowiada jakieś dynamiczne wydarzenia, które przyniosą Wam niespodziewane korzyści. Karty Lenormand ogólnie wskazują na kreatywność, na uznanie i na rozwój w pracy oraz taki pozytywny przepływ finansowy. A w miłości skupicie się, bliźnięta, na głębi uczuć, na budowaniu takich stabilnych fundamentów. Jedynym takim wyzwaniem będzie potrzeba dla Was cierpliwości w oczekiwaniu na takie pełne rezultaty Waszych działań. I słuchajcie, bliźnięta, otwórzcie się na zmiany, wykorzystujcie szanse, które Wam przyniesie los, a przyniesie, bo mamy, to jest karta pozytywna koło fortuny ogólnie. I styczeń będzie również tym czasem dla Was, bliźnięta, do budowania tych trwałych takich podstaw w każdej sferze życia. Także tak to zostawiam, kochani. Życzę Wam wspaniałego stycznia. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Buziaki, pa, pa.